O, znaleźliśmy się. Przepraszamy najmocniej za długi czas oczekiwania na nową prognozę pogody. Gdzieś się zagubiliśmy. Prognoza pogody na piątek, czyli delikatnie jesienna pogoda. Piosenką zaczynamy dzisiaj taką. Pamiętasz, była jesień, mały hotel pod różami, pokój numer 8. Staruszek portier z uśmiechem dawał klucz. I według tego klucza dzisiaj przedstawię Państwu prognozę pogody. Przede wszystkim 12 stopni w okolicach Krakowa oraz Katowic. Tam najprawdopodobniej ten smog się schowa z tego względu, że on ziejący ogniem musi mieć przed deszczem schronienie, żeby mu nie napadało do gardła. 16 stopni w okolicach centralnej Polski oraz Suwalszczyzny, 17 od strony północnej Polski, czyli od morza, które najprawdopodobniej nieźle się nagrzało w czasie tego pięknego naszego lata. 19 stopni Celsjusza od strony zachodniej. Ktoś wyjechał za granicę, pewnie tam zawrzało, dlatego jest teraz gorąco od tamtej strony. Piękne słoneczko praktycznie przez całą centralną Polskę, północ, wschód. Niestety trochę na południu nam się ta pogoda skiepści. Katowice 12 stopni Celsjusza, troszeczkę będzie padało w Rzeszowie. 1030 hektopaskali, co oznacza, że ciśnienie będzie nam naprawdę bardzo mocno rosło, dlatego trzymajmy się za swoje głowy, za swoje portfele i za wszystko, co tylko możemy. Dziękuję serdecznie.